Cześć kochani. Dzisiaj chciałabym zaprowadzić Was w pewną niezwykłą chwilę. <laughs> Chwilę, która nazywana jest tu i teraz. I w tej niezwykłej chwili możemy połączyć się ze swoją boską świadomością i możemy połączyć się z tym niezwykłym darem miłości, światła, które ona ma dla nas. I w każdym momencie naszego życia ona przynosi dla nas to, co jest nam najbardziej potrzebne na dany moment. Więc kochani, ważne jest, abyśmy starali się jak najczęściej wychodzić z tej przestrzeni, w której my, można powiedzieć, grzęźniemy w przeszłości bądź zamartwiamy się o przyszłość. Bardzo ważne jest, aby jak najczęściej starać się wychodzić z tej przestrzeni i wchodzić w moment tu i teraz, w którym my możemy poczuć tą boską moc w nas, to nasze boskie ja jestem, tą boskość w nas. Więc kochani, możemy zrobić to w tym momencie. I kiedy połączysz się z tą swoją boskością w tu i teraz, być może nie usłyszysz konkretnych słów, być może nie dostaniesz jakiejś wyraźnej odpowiedzi, a być może dostaniesz, to zależy. To zależy, co ona dla ciebie ma. Ważne jest, aby niezależnie od tego, czy coś usłyszysz, czy coś poczujesz, aby uwolnić się od oczekiwań, aby po prostu postarać się być, <laughs> aby po prostu być i aby połączyć się z tym, co ona dla ciebie ma, aby otworzyć się na to, co ona dla ciebie ma, bo ona w tym momencie ma dla ciebie coś, co jest dla ciebie najbardziej potrzebne na ten moment, na ten moment twojego życia. Więc możesz tutaj przychodzić do tego nagrania, kiedy tylko chcesz i za każdym razem to, co przekaże ci twoja boska świadomość, będzie nieco inne. Będzie to inna informacja, inna wiadomość, a jeżeli nie będzie żadnej wiadomości, informacji, będzie to inne spektrum wibracji, inna energia, którą ona chce ci przekazać, inne częstotliwości tego światła boskiego. Więc kochani, otwórzcie się teraz na tą boską chwilę. Weź głęboki wdech i wydech i pobądź tu tak długo, jak zechcesz. <laughs>